Wystawę, którą zaproponowaliśmy Państwu na okres świąteczny, okres Bożego Narodzenia, to wystawa poświęcona rzeźbom, rzeźbą z ołtarza, nastawy ołtarzowej z kościoła świętej Małgorzaty w Nowym Sączu. Obecnie obiekt ten jest konserwowany, podlega restauracji, stąd też dzięki uprzejmości księga, księdza prepozyta doktora Jerzego Jurkiewicza te rzeźby są prezentowane w galerii naszych wystaw zmiennych w Domu Gotyckim. Są to obiekty w większości pochodzące z siedemnastego wieku, powstałe między latami tysiąc sześćset jedenaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem. Sam, samo retabulum jest wyjątkowym okazem snycerstwa sądeckiego, snycerstwa manierystycznego, które jeszcze te inspiracje czerpie ze wzorników niderlandzkich, co widać także na samym obiekcie. A rzeźby, które są wypełnieniem nisz i konch, czyli takich wnętrz ołtarzowych i partii kondygnacji, to jest, można powiedzieć, zasób, który warto zobaczyć i zbliżyć się do nich, zobaczyć je z perspektywy, którą zazwyczaj nie oglądamy. Zazwyczaj oglądamy ołtarz razem z rzeźbami z perspektywy żabiej, więc nie widzimy pewnych detali. Na tej ekspozycji pokażemy cały zestaw rzeźb związanych z ikonografią hagiograficzną, ale przede wszystkim chrystologiczną i mariologiczną, czyli tematów, które są, dotykają tajemnic mariologicznych, ale także tajemnic związanych z życiem świętych, choćby i cały zestaw związany z postaciami ojców Kościoła, doktorów Kościoła, ojców Kościoła, ale także i pojawią się na tej ekspozycji figury apostołów, które są wypełnieniem tego retabulum. Okazuje się, że na szczycie tego ołtarza do tej pory nie sądziliśmy, że ta postać, którą określaliśmy jako Matka Boska Bolesna, jest postacią patronki świątyni, czyli świętej Małgorzaty. Widać z tej jakby optyki, iż jedna z tych rzeźb pod swoimi stopami leży przy niej smok, który depta tego smoka, więc możemy to określić tą rzeźbę jako rzeźba świętej Małgorzaty. Do tej pory nie wiedzieliśmy w opisach i w Inwentaryzatorskich dywagacjach, co to była za rzeźba. Myślę, że warto zobaczyć tą ekspozycję, podziwiać snycerstwo sądeckie pierwszej połowy siedemnastego wieku, tą finezję, która wypływa z dużej i ogromnej tradycji rzeźby i snycerstwa późnogotyckiego w Małopolsce.